Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani dziewiętnastego czerwca w środę. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz poranny, kochani, z kawką. Tak, tu jest kawusia przepyszna. Taki poranny czas dla duszy. Dziękuję wszystkim za to, że jesteście. Dziękuję, kochani, za wsparcie. Dziękuję za komentarze. Dziękuję za każdą łapkę zostawioną. Po prostu dziękuję, dziękuję, dziękuję. Jesteście cudowni. Za wasze maile, które do mnie piszecie. To jest po prostu coś niesamowitego. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Dzielcie się w mailu historiami swoimi. Ci, co mają już do mnie dostęp na WhatsAppa, to kochani, tam też możecie napisać historię. Właśnie wczoraj nasza Justi kochana, mam nadzieję, że się nie pogniewa, że opowiem jej historię. Opowiedziała mi właśnie historię, jak mm, pokierowała anioły w, w miejsce, do którego szła, to był szpital, żeby załatwić tam pewną rzecz. Mówi, wiesz, zawsze jest tyle ludzi o tej porze, oni zawsze tam stoją, a teraz wchodzę, nie było nic, wszystko od ręki załatwiła. Weszła, wyszła i pozałatwiane. Także to, kochani, tak się dzieje, wiecie? Z pomocą anielską tak się dzieje. Czasami w prostych sprawach idziecie po coś do sklepu i nie chcecie stracić dużo czasu na szukaniu tego, tamtego, siamtego, to po prostu powiedzcie: Aniele, prowadź mnie, prowadź mnie po tych półkach sklepowych, żebym nie musiała tam siedzieć tyle i tyle czasu. Albo zaprowadź mnie w miejsca, gdzie są promocje i uda mi się coś kupić taniej, uda mi się zaoszczędzić i wtedy będę miała przypływ gotówki dodatkowej. Bo to, że robimy zakupy i gdzieś oszczędzamy, to jest przypływ gotówki. To do nas przyszło, nie wyszło. Mogliśmy zapłacić dwieście, zapłaciliśmy sto osiemdziesiąt, dwadzieścia jest w kieszeni, jest w kieszeni. I z wdzięcznością i z miłością, kochani, płaćcie, niech ten pieniądz lekko przechodzi. I płaćcie, bo płacicie sobie, kupujecie to dla siebie, dla swojej rodziny. Wiecie, o aniołach wszyscy wiemy, tutaj na kanale wszyscy wiemy i wiecie, mi też się zdarza, jak gdyby kierować tak umysłem, że zapomnę o tych aniołach. Wiem, że coś idę załatwiać, czemuś mam się poświęcić, coś mam oddać przy takich ziemskich sprawach. No i wtedy co? No, zdarza się, że nie pomyślę o nich. To jest całkiem normalne. To jest całkiem, kochani, normalne, więc starajmy się jak najczęściej tam, gdzie idziemy coś pozałatwiać, tam, gdzie mamy iść. Niech dzisiaj, zobaczcie, był dzisiaj taki numer, że Jaś tam coś zapomniał zrobić wczoraj, więc musiał to szybciutko dzisiaj rano zrobić.
Mówię, Jasiek, szybko, bo musimy do szkoły jechać. No i mamy taką tam prostą drogę, sześćset metrów rowerkami sobie jedziemy, ale jest do przejechania ulica, gdzie zawsze jest korek, po prostu zawsze, bo z lewej i z prawej musimy puścić samochody. Słuchajcie, pusto było dzisiaj, pusto i się nie spóźniliśmy do szkoły, a zdarza nam się, że stoimy tam po dwie, trzy minuty, a na takim krótkim odcinku trzy minuty to już jest dużo. I wiecie, i po prostu przejechaliśmy, przejechaliśmy. Mało tego, rowerek mógł zaparkować od razu tam, gdzie, gdzie się dzieci zatrzymują, więc nie musiał lecieć za szkołę daleko, daleko hen, bo to nieraz się zdarza, że też go tam pan pokieruje. I zdążył na lekcję, jeszcze miał trochę czasu dla siebie. Ale ja też prosiłam anioły, wychodząc, ja mówię, anioły, proszę was, bo niech droga będzie pusta. I była pusta. Ostatnio jakoś tak była, było, że światło czerwone, już za długo było, stałam na tym świetle czerwonym, mówię, no żeż aniołki, no ile czasu mogę czekać? Dajcie mi światło zielone. I pokazało się zielone. Anioły są dla nas, kochani, dostępne. Istoty światła. Wszystko, co stoi za naszymi plecami, ten cały orszak świetlisty, on chce nam pomagać. On po to tutaj jest. Tylko nie pomogą nam, dopóki ich o to nie poprosimy, dopóki nie nawiążemy z nimi kontaktu. Wiecie, to tak jak w relacjach też międzyludzkich. Ty też nie pomożesz komuś, jak ktoś nie przyjdzie i cię nie będzie prosił o pomoc. Bo nie wiesz, czy ten ktoś potrzebuje pomocy, czy nie potrzebuje. Anioły to wiedzą. Tu jest przewaga. Anioły wiedzą i szanują naszą wolną wolę. A to, że mamy wolną wolę, kochani, to mamy wybór. I to też mamy wybór myśli, bo to my możemy wybierać nasze myśli. Wiecie, wczoraj do mnie przyszła taka cudowna rzecz, że jesteśmy tutaj na ziemi po to, aby uczyć się wyborów też. Wyborów energii. Aby uczyć się doświadczać energii, bo wszystko to, co doświadczamy, jest energią. My też jesteśmy energią. I teraz to tylko od nas zależy, jakich wyborów dokonamy. Czy wejdziemy w te energie, które są złe i w te, które są dobre. W te energie, które nam nie służą, czy te, które wzbudzają w nas miłość, radość. To tylko od nas zależy. I wiecie, i też tak do mnie doszło, że yy, jak ludzie, to taki trochę grubszy temat też jest, ale wspomnę o tym teraz, jak mm, małe dziecko się rodzi, to ono jest takie niewinne. I w momencie, kiedy dorasta, zaczyna otwierać się jego umysł, rodzice przekazują informacje, przekazują energię. I Wiadomo jest to, że też dużo bardzo zależy od tego, jak dziecko się będzie rozwijać, jak będzie się zachowywać, od tego, co zostanie mu przekazane. Więc jeżeli jesteście dziadkami, babciami, rodzicami, to starajcie się jak najwięcej tej pozytywnej energii przekazywać dziecku, żeby ta energia u niego była tą pierwszą energią. Bo starać się nie kłócić przy dzieciach, starać się nie spierać przy dzieciach. Wyjdźcie po prostu na zewnątrz z domu i tam róbcie awantury sobie po cichu, żeby sąsiedzi nie słyszeli. Bo po co mają się ploty roznieść? Jak się ploty rozniosą, to zasilą energię. A u Kowalskich tak, tu uśmiechnięci, zdjęcia na Facebooku pięknie, a okazuje się, że w domu w błocie siedzą. To niech chociaż dziecko też tego błota nie słyszy, niech ta energia taka zdrowa w nim się zakorzenia. Bo wtedy ta energia będzie przez niego pomnażana. Bo w momencie, kiedy dziecko dostaje samo łubu, łubu dubu, może nie samo, ale w większości łubu dubu, widzi stres, widzi nerwy, jest taką energią karmiony. A ta energia pomnaża się szybciej niż ta energia spokoju, radości, miłości. I teraz dziecko, które ma wpajaną tą energię taką złości, nienawiści, wiecie, wieczne awantury, to będzie miało większą siłę pomnażania tego. Albo nie będzie potrafiło kochać. I przez to, że nie będzie potrafiło kochać, będzie czuło złość. I to na siebie, na siebie, na rodziców, więc dalej czuje tą energię, która się szybciej rozmnaża. I, i to, kochani, jest takie tutaj bardzo ważne. Więc prosimy anioły, wszędzie, gdzie się da, żeby nam pomagały, żeby nas wspierały, żeby przy nas były, bo to jest ich zadanie. Tylko one sza-, no i wyleciała nam karta, kochani, na dzisiaj. Zrób rachunek sumienia. Wiecie, co jeszcze muszę wspomnieć? No przecież zaraz mamy pełnię księżyca, zaraz mamy noc kupały, kochani. Więc y, przygotujcie się, przygotujcie się, bo to będzie naprawdę ostra, energetyczna jazda bez trzymanki. Można zrobić wiele dobrego teraz w tym czasie dla siebie. Tylko trzeba skorzystać z tej energii księżyca, z tej mocy, z mocy słońca, kochani. Naprawdę to jest petarda. Petarda energetyczna idzie do nas teraz. Więc możecie sobie wykreować, szukajcie już, wypiszcie, na YouTubie już jest dużo informacji, będzie medytacja i na noc kupały, i na pełnię, żeby to wszystko zrobić. Tutaj Aga nam wczoraj pięknie powiedziała na live'ie, że w noc kupały od samego rana, kiedy się zaczyna ten dzień, ten, ten, ten okres taki energetyczny. Błogosławimy wszystko. Błogosławimy wszystkich i wszystko. Wszystkiemu i wszystkim przekazujemy miłość. A karta na dzisiaj? Zrób rachunek sumienia. Zobaczcie, jak to warto zrobić rachunek sumienia. Archaniele Michale, aniele odwagi i pewności siebie, zwracam się do Ciebie, obdarz mnie swą siłą. Pozwól mi przyznać się do siebie, mojego życia oraz mojego boskiego celu. Proszę, prowadź mnie pewnie tak, abym całkowicie otworzył moje serce na wszelkie doświadczenia. I kochani, warto, kochani, warto, warto uruchamiać energię Boga w sobie słowami jam jest. To jest to, co przygotowuję. To, do czego się przygotowuję, żeby wypalić z grubej rury. Ale to jam jest. Jam jest mądrością, jam jest miłością. Jam jest zaufaniem. Przeczytamy sobie, co ta karta jeszcze chce nam powiedzieć o tym rachunku sumienia, bo to tak warto. Wiecie, kiedyś jak ludzie korzystali ze spowiedzi, to robili właśnie rachunek sumienia, szli, mówili księdzu swoje grzechy. No jaki tam każdy ma stosunek do tego, to niech ma. Ale prawda jest taka, że czuliśmy się lekko, czuliśmy się rozgrzeszeni, było nam lżej na sercu, kiedy z siebie wypowiedzieliśmy, a teraz ci, którzy nie chodzą już do spowiedzi, czują się przytłoczeni. Czują się przytłoczeni. Ta karta została wylosowana, ponieważ szukasz sposobu, aby naprawić swoją sytuację. Archanioł Michał radzi Ci, abyś całkowicie przyznał się do swoich prawdziwych i ostatecznych pragnień. Jeżeli wahasz się, jesteś niepewny bądź nie czujesz, że dostatecznie zasłużyłeś lub nie jesteś godny, to efekt końcowy będzie mało satysfakcjonujący. Tak czy inaczej, kiedy robisz rachunek sumienia, to staje się on zaczątkiem pewnych ruchów w Twoim życiu. Możliwe wybrane znaczenia. Zrób uczciwy rachunek ze swoimi aktualnymi relacjami, aby stworzyć więcej przestrzeni dla intymności i zadowolenia. Pozwól sobie w pełni cieszyć się każdą chwilą. Całkowicie daj się pochłonąć ciekawym zajęciom. Jeżeli jesteś muzykiem lub artystą, zajrzyj w głąb siebie, wydobywając dźwięki lub pociągając pędzlem. Widzicie, kochani? Dokładnie. Ten rachunek sumienia możecie zrobić na obrazie. Możecie namalować obraz i później go spalić. Bo ta energia, która nam nie służy, niech ona nie siedzi na zewnątrz. Wiecie, też robiąc rachunek sumienia, jeżeli będziecie sobie wypisywać to na kartce, nie zostawiajcie tej energii, oddajcie ją żywiołom. Ogień jest najlepszym żywiołem, żeby oddać takie rzeczy, bo to strawi, przemieli na pył i rozsieje na kolejnym żywiole, czyli na wietrze.
Także kochani, do dzieła. Ruszamy, działamy, bo to już czas, bo to już czas, żeby uczyć się sterować swoim życiem. Żeby to życie było takie, jakie pragniemy. Żebyśmy to życie mieli my w swoich rękach, a nie życie miało nas w swoich łapach. Przytulam, życzę cudowności, kochani. Magda.